Udoskonalenia funkcji tekstowych TRIM, LTRIM i RTRIM to jedne z nowości w SQL Server 2022 RC0, wydanym kilka dni przed publikacją tego filmu. Zacznijmy od krótkiego rysu historycznego. Funkcja TRIM pojawiła się dopiero w wersji 2017 SQL-a. Wcześniej, aby usunąć spację z początku czy z początku i jednocześnie z końca łańcucha znaków, należało użyć zagnieżdżonej funkcji LTRIM i RTRIM. Kolejność nie miała tutaj znaczenia. SQL Server 2017 wprowadził w końcu funkcję, która załatwia tą sprawę jednorazowo. Nie wszyscy jednak wiedzą, że ta funkcja potrafiła usunąć inne znaki niż spacje. Klasycznie usuwaliśmy spację, wskazując jako argument tej funkcji po prostu łańcuch znaków. W przypadku tej nieznanej składni można było jednocześnie wskazać listę znaków do usunięcia. Domyślne wywołanie usuwające tylko spację mogłoby wyglądać tak jak na tym przykładzie. Usuwam spację z początku i z końca łańcucha znaków. Chcąc usunąć znaki typu hash z tego łańcucha, można było wywołać właśnie coś takiego. Usuń ten znak, te znaki, ale tylko jeden pojawia się na liście, from i wartość, którą oczyszczamy. To jest ta wartość, która jest obowiązkowym argumentem funkcji RTRIM i często jako jedyna używana. Jeśli przed albo po hash wystąpił w tym przypadku jakiś inny znak, chociażby spacja, ona domyślnie nie była usuwana. Należało dodać tego typu znak do listy, czyli usuń spację i znaki hash z łańcucha znaków wymienionego w tym miejscu. W tym momencie zarówno na początku, jak i na końcu łańcucha znaków wszystkie te znaczki zostaną usunięte, jak widać. Co się więc zmienia w SQL Server 2022? Poprzez dodatkowy argument leading, trailing lub też both możemy zdecydować, czy to oczyszczanie ma mieć miejsce zarówno na początku, jak i na końcu łańcucha znaków, czy też tylko na początku, albo tylko na końcu. Jak widać w tym przykładzie, usuń spację i znaki hash poprzedzające łańcuch wymieniony na początku, test, a zaraz po nim zarówno spacja i hash. Trailing w tym przypadku zostaną usunięte znaki na końcu, ale te poprzedzające pozostały. Both to jakby domyślne działanie tej funkcji z początku i z końca łańcucha zostały usunięte oba znaki.
Warto zwrócić uwagę, że aby skorzystać z tych nowych możliwości, nowej składni, poziom zgodności bazy danych, Compatibility Level, musi być ustawiony przynajmniej na 160, czyli najnowszego SQL Server 2022. W innym przypadku otrzymamy błąd taki jak widać. Po usunięciu części tego argumentu both błąd znika. Znika też oczywiście po ustawieniu najwyższego poziomu zgodności 160. Funkcja LTRIM otrzymała podobne możliwości. Poza możliwością wskazania tutaj łańcucha znaków, z którego usuwane były znaki spacji z początku łańcucha, jak widać, wcześniejszy string poprzedzony dwoma spacjami został oczyszczony, te dwie spacje zostały oczyszczone. W wersji 2022 możemy również wskazać inne znaki. W tym przypadku składnia jest nieco inna jak trim. Najpierw wskazujemy ten podstawowy argument, jaki łańcuch znaków należy oczyścić z znaków, które przekazuję jako opcjonalny drugi argument. No i w ten sposób mogę usunąć znaki hash. Jak widać, w tym, podobnie jak we wcześniejszym przykładzie, to oczyszczanie nie zadziałało, bo te hasze są jeszcze poprzedzone spacjami, a ja tu tych spacji nie wymieniam. Tutaj owszem, wymieniłem zarówno znak spacji, jak i znak hash, dlatego po wykonaniu tego kodu widzimy wyraźną różnicę. W przypadku funkcji RTRIM te zmiany są analogiczne. Tego typu drobne usprawnienia istniejących funkcji bardzo często w znacznym stopniu upraszczają kod, sprawiają, że jest on bardziej czytelny. Tego typu usprawnienia są lubiane przez programistów, a dodatkowo powodują, że SQL Server pozostaje zgodny z najnowszymi standardami. Jeżeli jesteś ciekaw kolejnych możliwości, które wprowadza SQL Server 2022, proszę zasubskrybuj ten kanał. Do zobaczenia.